Panie trenerze, remisujemy z Lechem jeden do jednego. Fajny mecz, mógł się podobać kibicom. Dużo sytuacji podbramkowych i ostatecznie dzielimy się punktami, jak ocenia pan występ Unii Swarzędz.
Myślę, że pierwsza połowa zdecydowanie lepsza do, do oglądania, z większą ilością sytuacji do zdobycia bramek w naszym wykonaniu. Szkoda, że ta jedna jeszcze sytuacja do przerwy nie skończyła się bramką, bo myślę, że gdybyśmy do przerwy schodzili z dwubramkowym prowadzeniem, mogłoby się to zakończyć zwycięsko, a tak kończymy podziałem punktów, szanujemy ten remis, który mamy, tym bardziej, że drugi mecz z rzędu kończymy mecz w dziesięciu i, i tutaj też musieliśmy szybko zmienić troszeczkę taktykę. No cóż, no jesteśmy dalej zespołem niepokonanym u siebie i już za trzy dni gramy kolejny mecz ligowy w Jarocie, bardzo ważny.
Kolejna czerwona kartka. Dzisiaj Marek Gołębowski obejrzał problemy z nerwami u zawodników. Czy, czy, czy jak pan to ocenia? Bo, bo drugi mecz rzędu, druga czerwona kartka, taka niecodzienna sytuacja.
Znaczy kartka czerwona dzisiaj Marka wynikała z tego, że był spóźniony w tej akcji. On nie zdążył za akcją, później już chciał się, chciał się ratować właśnie takim troszeczkę nietypowym wejściem. No, było, było to e, niebezpieczne. Czy na czerwoną kartkę? Nie wiem, nie chcę się wypowiadać. No, sędzia, sędzia taką decyzję podjął, nie inną. Musimy się z tym liczyć, że, że dwa mecze na pewno Marka, Marka nie będzie i musimy tutaj e, przy tych naszych, naszych problemach kartkowych, bo też trzeba powiedzieć, że, że Mateusz Molecki też czwarta żółta kartka wypada, więc dwóch zawodników nie mam do dyspozycji we wtorek, ale są kolejni, są następni, którzy na pewno godnie ich zastąpią na boisku.